Siemanko, tutaj Tomix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Minecrafta, to będzie króciutki odcinek, ponieważ chcę wam przedstawić moją y, tajną bazę. Tutaj mam swój świat kreatywny, różne rzeczy buduję na nim. I tutaj jest taka, jakby taki, no można powiedzieć, takie rozłączenie, że tutaj jest taka jaskinia trochę. I tutaj zbudowałem tajną bazę. Tutaj mamy schody takie kamienne. I widzowie, no to czasami wygląda podejrzanie, bo jest inny blok. I tutaj mamy guziczek. O. I nam się otwiera. Jesteśmy w tajnej bazie. Ym, tutaj mam łóżko, jakąś lampę, żeby mi się moby nie respiły. Lampion, pochodnie. Tutaj mam skrzynię, w nich jeszcze ni-, ni-, nic nie ma. Tylko w tej jest, to te rzeczy znalazłem w, mia-, w mieście Endu. W mieście Endu znalazłem te rzeczy. I tutaj, jak widzicie, mam enchanting table. I jak wiecie, dobrze wiecie pewnie, że w biblioteczkach nie da się nic schować. Nie da się ich otworzyć i tam czegoś schować. Jednak się da. Widzicie? Otworzyłem biblioteczkę. Jeszcze raz pokażę. I mam tutaj moje rzeczy. Jak to się stało? Pewnie mnie zapytacie. A stało się to tak, że dałem tutaj wagonik ze skrzynią, tu biblioteczkę, tłok tam dałem, jak widać blok redstone'a, wepchałem biblioteczkę na skrzynkę, na wagonik ze skrzynią. To nie wygląda w ogóle nic podejrzanie, że tam jest jakiś wagonik ze skrzynią i taki, taka powstała kryjówka. Możecie to zrobić też w swoich tajnych bazach. I tutaj jeszcze mamy wyjście. Pyk. I tak prezentuje się moja tajna baza. Mam nadzieję, myślę, że wam, mam nadzieję, że wam się podobała. Jeśli tak, możecie zostawić kciuka w górę. Jeśli chcecie, żebym nagrywał więcej takich tajnych baz, to możecie dawać znać w komentarzach. A ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!